Hej wszystkim, ja jestem Sou, a to jest War Thunder. Już dwa razy się pojawił War Thunder na moim kanale, ale ostatnio mam lepsze samoloty, patrzcie, tutaj malowanie sobie zrobiłem takie niebieskie. Piąty level ogólnie mam i postaci, i samolotów, więc żadnego szału nie ma, ale poprzednio jak nagrywaliśmy chyba z Nexosem, to nie wiem, miałem drugi level czy coś takiego. Więc może warto tutaj trochę polatać, może mi się coś uda zestrzelić, mam nadzieję, że mi się uda. Liczę na to. Dobra, lecimy tu po prawej stronie. To są chyba te japońskie pola ryżowe. Trzeba oczywiście zniszczyć cele naziemne, czego ja nigdy nie robię, bo wolę sobie postrzelać w samoloty. Zobaczymy. No cóż zrobię, że po prostu lubię strzelać w samoloty. Strasznie dużo ich tutaj jest. Mogłoby mu coś odpaść właściwie, bo dobrze dostał. Dobra, skręcamy, nawracamy z hamulcem na zero. Tylko po to, żeby ten... No fuck. Przechytrzył mnie. Oj, tutaj kolegę gonią mojego. Polecę w ich stronę. O, tamten się rozbił, albo go ktoś zestrzelił raczej. Dziwnie są punkty czasem naliczane. Okej, trafienie krytyczne. Mam nadzieję, że mu coś poważnego odpadło. O kurde, tutaj drugi mój dostaje. Czy to ciągle jest ten sam? Aj, wyskoczył pilot. Dobra, udało mu się, przeżył. Pilot oczywiście, bo samolot to nie bardzo. Lecimy na tego typka. No i, no i nie mamy amunicji ciężkiej. I to jest właśnie ten ból, powiem wam. Bo ja nigdy nie wiem, kiedy ona się skończy. A takiego kolesia teraz z tą amunicją jakbym miał, to bym go przecież tak po, pociął, że poszatkował, żebym już nic w samolocie. O ja, jeszcze mi się ta skończyła. No najgorzej po prostu. Dobra, lecimy za nim powolutku. Ciekawe, co on na to powie. Jakieś krytyczne trafienie by się przydało, co? Dobra, to chyba wystarczy. Tu by trzeba było jakiegoś kolejnego... Może tego, bo akurat leci naprzeciw naszych. Dobra, dostał raz, ale to jest wytrzymały samolot. On tak nie padnie po prostu.
Dobra. Nie wiem, czy to ten padł? Nie, to inny. Patrzcie, patrzcie na niego, jaki skubany. To, to coś padło, co wcześniej strzelałem. Myślałem, że to ten. Haha, dobra, ten też się rozbił. Lecimy do góry zabijać następnych. No fajnie, to nas postawiło na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o kile. Mhm. Co by tu zabić? Tu właściwie się dużo dzieje. Aj kurde, bombowców nie lubię, nienawidzę strzelać do bombowców. Całe ammo mi się non-stop bardzo szybko kończy. Oj, i teraz tego uszkodziłem, bardzo fajnie. Dobra, ten się zrezygnował, wyskoczył z samolotu. No i ten, tego skasowałem i on mnie też. Mogłem chyba odbić w, następ- w ostatnim momencie. No ale jakoś nie, nie ten, nie przemyślałem sobie tego. Nie odbiłem, no i zginąłem. Na szczęście mam następny samolot. Cztery zestrzelenia już mi się udało zrobić. O wiele lepiej niż w grach z widzami. Ja nie wiem czemu, oni chyba mają załogi po, po, podbustowane i tak dalej, wiecie. I strasznie mocni są. Mają te, nie wiem, lepszą amunicję czy coś takiego. Potem się nie da, wiecie, nie da się ich zabić za bardzo. Aj kurde, rozbił się. Trzeba było do niego strzelać, by mi zaliczyło jako kill. Musiał dostać od wieżyczek. Dobra, lecimy z powrotem. Czy coś jest tu gdzieś obok nas? Po prawej stronie nam jakiś koleś strzela na lotnisko, ale ja wolę lecieć w ich stronę. Żeby tak na takim przedpolu sobie ich trochę porozwalać, zanim... A tam on w bazie ktoś już powinien gonić chyba. A, widzę, że za nim lecą kwadraciki na minimapie. Tu mam taką panią narysowaną, widzicie? Tu i od dołu też dupeczkę jej widać. Super sprawa. Ten tu niszczy cele naziemne. Zbliżmy się do niego kawałeczek, żeby mu po prostu mocniej załadować, zanim się skapnie, że w ogóle ma kogoś na ogonie. Patrzcie na to. Fuck, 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 fuck. Ten mój to nie, znaczy ten za mną to nie wiem, czy strzela do mnie, czy do ten. Ten koleś się rozbił, dobra. To jest był mój, to był mój, kurde, po mnie strzelał. Co za ludzie po prostu. To jest friendly fire, chciałem zauważyć i można potem bardzo mało punktów się ma na sam koniec, jak się zabije swoich. Coś za mną leci, czy mi się zdaje? Ten się rozbił chyba. A nie, jest tutaj, kurde. Myślałem, że się rozbił. Przegrywamy, powiem wam szczerze, że tak to przynajmniej wygląda na górze, no. Ja się tutaj zajmuję armią powietrzną od nich. Samolotami i tak dalej. Ten koleś nie nawraca. O, dobra, nawraca. Odetniemy mu drogę trochę.
Dobra, to jakiś bombowiec, lepiej się z nim nie zderzać. No to bombowiec, aż strzela do mnie zza pleców swoich. Oni mają takie działka z tyłu. Już wiele razy to mówiłem, ale powtórzę, to było zajebiste, gdyby się dało kolegę posadzić w multiplayerze na działku z tyłu. To by było po prostu epickie. Tyle gra by moim zdaniem na tym zyskała, że masakra. Dobra, dostał. No fuck, ktoś za mną strzela. Dobra, opuszczamy samolot, bo nam wszystko padło. To całkiem sprawnie wygląda ten samolot. Nie wiem właściwie czemu, czemu się rozpadł. Na takim samolotem, co mu skrzydła nie odpadły, to da się przecież wylądować jeszcze. A oni mi kazali, kurde, z niego wyskoczyć, nie wiem czemu. No, ktoś mnie wyprzedził. Ale nie w zestrzeleniach. Józef Stalin. Leci. Bombowcem jakimś, kurde. Zwolnimy trochę, przywalimy mu silniki, wiecie, spróbujemy przynajmniej. Czyli nie walimy w to kółeczko, tylko w bok trochę na silniki. No teraz to już jest za daleko, nie wycelujemy tak czy siak. O kurde, ale bomby spuszcza chyba. Albo nie, w sumie nie spuścił bomb. No nie, szesnaście sekund. Pewnie teraz do niego podlecę i będę leciał zaraz za jego silnikiem i nic nie będę mógł zrobić. No dokładnie, patrzcie, coraz lepiej, coraz bliżej jego jestem. Obniżę sobie prędkość. pięć sekund i go mamy. No nie. Fuck, mi go kurde zabili akurat. A, wejście. Masakra. Tyle czasu zmarnowane na gonienie go. Patrzcie, gdzie są inni przeciwnicy. jedenaście kilometrów od nas. Do końca rundy nie zdążymy wrócić. Dobry koleś miał właściwie plan. Po prostu wlecieć, coś tam zbombardował ten, a jak uznał, że już nie ma szans, to zaczął lecieć daleko, nas odciągać od walki. Mnie przynajmniej. A ja się dałem na to nabrać. Tu jakiś Su dwa strasznie szybko leci w naszą stronę. Za górką chyba będzie, nie? Aha.
Dokładnie tak. Zestrzelili go. Nie ma typa. Chociaż nie, ktoś tu jest przed nami dość blisko. A, tutaj, fuck. O, ho, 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 ho. Krzaku kropka p l. Chyba ktoś go amunicją przeciwczołgową, wiecie, potraktował, tak śmiesznie wybuchł. Dużo bombowców mają, wiecie. No i co, zagrzało mi się? Nie. Dobra. O kurde, wleciał we mnie, to chyba mój. Tak mi się wydaje przypadkiem, przynajmniej Sou Shibo rozbija, ta rozbija się, kurde. Koleś we mnie przywalił, mi skrzydło urwało. Dobra, bierzemy jeszcze takiego dwupłacowca śmiesznego. Jeśli chodzi o zestrzelenia i tak dalej, to dobrze się tu bronimy, bardzo dobrze, że nawet powiem. Ale jeśli chodzi o całą resztę, to dość średnio. No, za mało po prostu celów naziemnych, patrzcie, ilu nas tutaj lata za nimi. A oni tylko szukają, żeby kurde coś wziąć i strzelić od Spitfire'a weźmie, weźmiemy. Bo on będzie leciał teraz za naszymi i będzie nam, nas rozwalał. No Spitfire jest dobry, ale tu jest sou shibo. No nie! Jakie przypadkowe spotkanie, koleś bił znów z mojego teamu chyba, wiecie? Co za kurde. Dobra, to jadę tam bombować może coś i byśmy wygrali to, nie wiem ile trzeba. Zobaczcie, jest dziesięć do siedmiu, jeśli chodzi o te czołgi. W sumie niedużo nam brakuje, żeby zbombować. To chyba są te, które tu jadą, nie? Średni czołg, no to ładnie. Tych czołgów się nie da bez bomb rozwalać, one strasznie mocne są. Ile ich poszło? Kilka poszło. Niestety ilość chyba nie była wystarczająca. Swoją drogą to coś tu przeżyło.
Nie widzę tego czołga, kurde. pięć pięć jest, patrzcie. Coś żeśmy tam trafili. Hehe, jeszcze dostał troszeczkę. No i się rozbił, piękna sprawa. Łohoho, żebyśmy się nie walnęli o ścianę. Dobra, trzeba by było wykręcić. No, jest kurde cztery cztery, jeśli chodzi o te czołgi. Nieszczęsne. Ta, no, rakiety na pewno. A, jeden czołg nam został, chyba to już koniec jest, wiecie. Nie mam statecznika, skrzydła czy czegoś. O, aj kurde, wbiłem się w czołg chociaż nie. Wyskakuj, wyskakuj, wyskakuj. Ja prawie przeżyłem. Ach, średnio powiem wam. Ale koleś ma jakieś płomienie na skrzydłach cztery. No niestety, przegraliśmy. Yy, ale akurat rozbiłem ostatni samolot w ostatnim momencie, więc mogliście zobaczyć, jak to wygląda. pięć zestrzeleń, bardzo dobrze moim zdaniem. tysiąc dziewięćset punktów. Zobaczmy, czy jakiś bonus mamy, czy coś. Nie, dziesięć tysięcy ten. Powoli trochę to idzie. Jakby było dwadzieścia, to by tu dość sporo wzrastało. No. Ale to by było na tyle. Pokazałem, pokazałem wam, co mam za samoloty. Koniec. Trzymajcie się, papa.